Cześć, witam Cię serdecznie. Dzisiaj porozmawiam sobie o jakże ważnym temacie, czyli o zapotrzebowaniu kalorycznym, bo to właśnie od tego powinniśmy wychodzić, mówiąc o jakiejkolwiek diecie, bo czy to chcemy schudnąć, potrzebujemy deficytu kalorycznego, czy też chcemy przybrać na masie mięśniowej, też potrzebujemy surplusu kalorycznego. Tak więc dzisiaj sobie o tym porozmawiamy. Mam nadzieję, że wyjdzie szybko i zapraszam do oglądania.
Pamiętaj, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz, żeby być na bieżąco.
Tak więc sprawa wygląda banalnie prosto, nieważne jaki kalkulator sobie weźmiecie, liczba kalorii i tak będzie orientacyjna. Nie ma jednego kalkulatora po prostu, który Wam wyliczy dokładną ilość kalorii, którą musicie spożywać w ciągu dnia. Ja się nie spotkałem, wątpię, żebyście się w ogóle spotkali, jest to raczej niemożliwe. Każdy jest inny, każdy będzie miał inną pulę kalorii, tak więc ja polecam sobie albo wyciągnąć średnią z jakichś 3-4 wzorów lub po prostu zastosować się do jednego wzoru i sprawdzać przede wszystkim wagę. Możemy sobie wyciągać na przykład średnią wagę z tygodnia, na przykład ważyć się 3 razy w tygodniu. Po drugie zdjęcia sylwetki, na przykład co tydzień w tym samym miejscu, w tym samym oświetleniu i po trzecie pomiary. To już jest taka opcja dodatkowa, ale też może dać nam pogląd i w zależności od tego, jak będą się zachowywały te trzy czynniki, manipulujemy kaloriami albo w górę, albo w dół. I tak jak mówię, ta pula kalorii będzie orientacyjna, tak więc ona może się wahać w dół, może wahać się w górę, tak więc obserwujemy naszą sylwetkę przede wszystkim i w zależności od tego manipulujemy tymi kaloriami. Ja w opisie zostawiłem Wam trzy metody, trzy fajne wzory, które według mnie są najbardziej precyzyjne, najbardziej zbliżone do tych prawidłowych wyników. Wynika to z mojego doświadczenia i z tego, co mówią osoby mądrzejsze ode mnie. Tak więc możecie albo zastosować się do jednego wzoru, albo możecie po prostu wyciągnąć sobie trzy średnie, raczej jedną <laughs> średnią z tych trzech wzorów i z dwóch pierwszych wzorów wyciągniemy sobie podstawową przemianę materii, czyli pulę kalorii, która jest nam potrzebna do tego, żeby cały dzień leżeć, oddychać, nic nie robić, czyli do prawidłowego funkcjonowania naszego organizmu. Na ogół wychodzi ta pula kalorii od 1400 do 1700 kilokalorii w ciągu dnia. A żeby wliczyć całkowitą przemianę materii, dodajmy do tego współczynnik aktywności. Tych współczynników także jest dużo. Ja podałem w opisie Wam taki, według mnie jeden z dokładniejszych, ja sam z niego korzystam. Tak więc mnożymy sobie tą podstawową przemianę materii przez właśnie współczynnik aktywności, na przykład 1,2, 1,5. To już musicie sobie dostosować pod siebie.
A trzeci wzór to jest takie pójście na łatwiznę, czyli przyjęcie od 31 do 35 kilokalorii na kilogram masy ciała i mnożymy to właśnie przez masę ciała, wychodzi nam całkowita przemiana materii i zauważycie, że to będzie przybliżony wynik do tego, co wyliczyliście na przykład w tych dwóch pierwszych wzorach, no bo tak jest, będzie tutaj różnica, nie wiem, 200-300 kilokalorii maksymalnie. I to chyba tyle. <laughs> Mam nadzieję, że ten filmik nie zajął 2 minut, chociaż może tak być. No, mam nadzieję, że się spodobało. No to tyle, tak naprawdę nie ma co komplikować tej sprawy. Mógłbym ten filmik na dobrą sprawę zamknąć w 10 sekundach, po prostu podać Wam wzór i współczynnik aktywności, ale chciałem sobie tutaj troszkę pogadać z Wami. Tak więc to na tyle w tym materiale, w krótkim materiale. Widzimy się w następnych już odcinkach. Do usłyszenia, cześć!